Tu jakaś hacienda, która ma ponad sto lat. Był jakiś bogaty pan, może hiszpańska rodzina. Potężny dom. Tam tak jak nasze P G R-y. Betonowane podwórko było. To coś tam mamy. To jest bardzo fajna droga. Droga tutaj cały czas tama płynie. O, chłopaczki. Tam jest ta główna trasa do teściów, za wąwozem. Hi, kumusta? Gopo, good. Stanę sobie w cieniu, bo mnie tutaj smaży. No i tu cały czas, to jest kanał. Jak tu byłem dwa lata temu, <laughs> rozmawiałem z ludźmi, to jakieś sześćdziesiąt lat temu było. Hi, hi, hello! Budowane, także tam gdzie te budynki, to jest droga do teściów, po drugiej stronie wąwozu. A ja jednak nad, nad morze mam dziesięć, dziesięć kil, nad morze mam stąd jakieś chyba z, z pięć kilometrów. To jest taka droga, no ja jadę prosto z tego, co pamiętam. Cały czas prosto, zakręt chyba to nie wchodzi w grę. Chociaż nie wiem, no trzeba by sobie pomyśleć. Dobra, może nie będę jechał po żwirówce, tak jak w Danii. Staram się żwirówki omijać. To cmentarz chyba. Staram się żwirów-, żwirówki omijać i jechać główną trasą, chociaż zaraz stanę w cieniu i sprawdzę sobie. Aj, kumusta.